A więc witam wszystkich.
Witam.
Dzisiaj uciekamy z więzienia.
Dawaj, dawaj, idziemy.
A ja śniadanie musiałem zjeść, dobra. O co tu chodzi, bo ja nie znam tej gry.
Uciekamy z więzienia, no.
E, bałwan jakiś, kiep.
Speedy tam stoi.
Speedy, jesteś z nami?
Ło.
Halo, Speedy?
Sezon pas. Idzie, Speedy, idzie.
Jestem, jestem.
Dawaj, kanałami uciekamy.
Co to?
Ucieczka!
Trzeba E nadusić.
Ej.
A, przytrzymać. Ej, a ja?
Poczekamy tutaj.
Panowie.
Ja już czekam.
O, jestem.
Uciekamy. A musimy uważać, bo przed chwilą jak próbowaliśmy uciec, tam był strażnik Teksasu.
O, sprinta można. Tu ze Speedym idziemy?
No.
Z frajerem? Gdzie jesteście, chłopaki?
Idziemy dziurą.
Ja jestem ze Speedym. Co, to wszystko?
Chodź.
U S G.
A jak mam kucnąć? Dobra, już umiem. To wszystko? Czy coś jeszcze?
No, teraz idziemy do miasteczka po broni.
Speedy, ty jedź, bo ja nie wiem, gdzie jest baza nasza.
A to co, już uciekliśmy?
No.
A, to ciekawe.
No, to tyle z odcinka.
Jestem pasażerem. A ja kieruję.
<laughs>
Ej, bo to dwuosobowe jest.
Ja idę
Dobra, ja, ja idę po drugie auto.
bez Speediego. A musimy, musimy do bazy kryminalów jechać chyba. Ło, połówka prawie była.
Czekaj, najpierw się zatrzymaj. Ja najpierw po broń jadę.
Gdzie jest baza kryminalów? Speedy.
Czekaj, po broń najpierw jadę.
Uj, uj, się ślizgo robi. Ostatnie dni, nie? Tyle śniegu pada. Co pan tu masz? Ue, chłopie, wysiadaj z tego. On skacze.
A ja mi wystaję, łe, że auto. Co się dzieje?
Ty gnoju. Kasujemy go. On skacze. Lecimy do Speediego.
Jedź do miasta.
Gdzie jest Speedy?
Ja wychodzę z, z, ze sklepu z bronią.
Speedy, jesteśmy... Przy pączkach jesteśmy, Speedy.
Dobra, idę.
Jedź chyba prosto.
Gdzie są pączki?
Jedź Speedy, jest nie, chyba prosto. Zatrzymaj się. Tam są przed, przed nami. Znaczy...
To są pączki?
Nie, czekaj, jedź, jedź. O, tu są pączki.
A są pączki.
Speedy tutaj jedzie?
A muszę zaparkować.
Ja jestem chłop.
Ale tu jest McDrive.
No my jesteśmy. <laughs> Speedy, co ty masz za auto?
E no co ty robisz, chłopie?
Co?
Ja do McDrive'a chciałem przyjechać.
Odepchnęło was? Dobra. Ja idę po auto
Dobry.
No Speedy, czekaj za nami.
lepsze może.
Pączki można zamówić?
Czekaj, po auto idę.
Bo my nie, wie-, nie wiemy, gdzie jest nasza baza.
Nie można zamówić.
Po auto idę trzyosobowe.
Jedź za, jedź za Speedy.
Masz trzyosobowe gdzie? Gdzie jesteś, chłopie?
Czekaj, zaraz ci wezmę.
Chłopie, gdzie jesteś?
To jedź do tyłu. To, to, mm.
Nie ma go.
No ja, ja, ja wiem, gdzie jest Speedy.
Nie, no ja jestem kierowcą dzisiaj.
Czekaj.
Ej, z auta mnie wywaliło, Seba.
O jest, widzę kogoś. Wywaliło Speediego.
Nie, jestem, Seba, chodź.
Ej, Speedy, czekaj.
Jak mam wyjść?
Spacją.
Ale ja kieruję.
Seba, chcesz kierować?
Ja jestem dzisiaj kierowcą.
No nie, no nie, bo Speedy wie, gdzie jest baza.
On mi będzie mówić, nawigacją on jest.
<laughs> Dobra.
No, bo ja wiem.
Speedy gdzie?
Nie, w drugą, w drugą stronę. Nie, w lewo teraz.
Lewo, prawo?
Nie, w prawo. W prawo, w prawo. W drugą stronę.
Ale moje lewo czy twoje?
To to samo, lewo jeszcze.
Gdzie teraz?
Lewo.
Ale drogą trzeba.
Lewo.
Kierunkowskaz włączyć?
Tutaj lewo. Skąd ty masz kałacha?
Ze sklepu z bronią.
Gościu, uspokój się.
Ej, no nie, bez takich, chłopie.
My jakimiś porządnymi ludźmi jesteśmy.
Przepisami jedziemy.
No i chyba teraz w lewo.
Uj.
My porządni ludzie jesteśmy, a ty co?
Prawo. Tam gdzie ten wulkan? Do wulkanu.
Niu.
Wulkan. A na lewo jest wulkan. Seba, w lewo, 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 lewo.
Na lewo, na lewo, na lewo.
A, że taką drogą polną.
No.
A, to już pamiętam.
Czekaj, czekaj.
Zamknięte dzisiaj.
No dobra, wiesz. Chodźcie tam.
Kolektor jakiś tu stoi.
Przejechałem go.
Gdzie mamy iść?
Chodźcie, ciuchy sobie przebierzcie. Tu są bronie jakieś podstawowe.
Gdzie? Gdzie są ciuchy? Gdzie są bronie?
Tu. Po drugiej stronie.
Gdzie ty poszedłeś, gościu?
Tam dalej.
Co tu jest ciekawego?
Naciśnij wieszak, weź sobie jakąś.
Mam.
O, przebrałem się.
Shotguna chcę, nie mogę.
Nie mogę shotguna wziąć.
Mam takie coś.
Chyba musisz kupić najpierw.
Speedy!
Łatwo, łatwo go obijamy.
Dostałeś bombkę pokój.
Coś jeszcze można tu wziąć fajnego?
Nie można shotguna bez sensu.
Nie można.
O, że to auto wziąć tutaj z tym strzelaniem?
Nie, bo one jak coś tam kupi.
Pewnie za robuxy.
A, robuxy.
Są tu też.
Ty, jestem w aucie.
No to na strzelnicy jesteś tylko.
A. To to level, level czwarty jakiś, winda tu jest.
Ewentualnie. No bo tu jest baza ten. Tam na dół można zejść później. Jak ma się level większy.
Je, jedziemy na, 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 na bank chyba robimy. Mi się to...
Nawigacja?
Jak się muzeum na przykład obrabuje, to można tu właśnie przynieść nagrody. Wtedy pieniądze się da.
Jedziemy do, jedziemy do miasteczka.
Gdzie nawigacja?
Tam gdzie jest dużo znaczników. Lewo.
Lewo?
Albo do... No lewo może.
Prosto. A, W, D, P.
No, ale wolne to auto.
Kurde, jedyne takie, które mam. W sumie one darmowe jest.
Lepszy se kup.
Biedaku.
A jak ja bym kupił, to byście, to byś nie mógł jeździć. Musiał też kupić.
dwadzieścia tysięcy masz, czemu nie kupisz sobie auta?
Nie wiem.
Ile ci Filipek wydał pieniędzy?
Wszystko.
Ej, Skyres jest.
Ja tam sobie dwieście tysięcy miałem.
Jest Skyres.
Jest Skyres.
Jest.
No Skyres czwarty jest. No, trzy, nie, trzeci.
<laughs>
Gdzie teraz? Nawigacja?
No nie wiem, gdzie chcę, co chcesz obrabować.
Gdzie jest ten bank czy coś? Czy to muzeum tam, nie wiem.
A bank to trzeba mieć kartę. Muzeum to...
Niebieską kartę?
Speedy.
No co?
Na, na, na co napad robimy?
Jubiler albo pan, albo muzeum. Muzeum, muzeum.
To prowadź.
Jubiler. A to wyjeżdżasz stąd prawo, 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 prawo.
No to nawigacja, no dalej. Muszę nawrócić. I rura.
I lecisz, gdzie ten diamencik jest.
A, gdzie? But?
Tu. Nie tam.
Zaznacz mi na mapie.
Nie da się.
Aha, dobra. Zaznaczyłeś, już widzę.
Tam, gdzie ten diamencik po prawej, nie?
No bo nie zaznaczyłeś mi wcześniej.
To diamencik?
Prawo. A bo tu jest jeszcze baza kryminalistów.
Tu coś tak się świeci.
No, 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 no. A nie, już jest obrabowany.
Ty gnoju, zabieramy mu auto.
Lecimy tam. Mam to.
Ja...
To też.
A nie, bo to jest na, to jest na trzech. Policja jedzie. Zwijamy, zwijamy stąd, Seba.
Zabrałem mu. No zabrałem mu samochód.
Zwika.
Ej, poczekaj.
Panowie, zwika. Siadaj, Speedy. Seba, prowadź. Zaznacz.
Rura.
O, czekaj.
Strzelają, uciekam.
Gdzie, gdzie jest ten diamencik?
To ja.
Seba, uspokój się.
No już był, ale obrabowuję.
Nowe auto mamy.
<laughs> No auto widzowie. Ile to jest sto siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Aha, trzeba kupić.
Seba, musimy jechać jeepem, bo to jest na, tylko na dwóch.
Dupa, no nowe auto myślałem, że mamy, a to trzeba kupić.
A, W, D,
Dobra, gdzie jedziemy? Dokąd dzisiaj?
Diamencika jedź.
No przecież byliśmy. To obrabowane było.
A Speedy gdzie możemy obrabować jeszcze?
Speedy Fipkę zawołaj, może z nim zagramy.
Nie, Tom, Tomek.
Aha, tamto.
Tomek mówił, że może bije.
Tomek wbije na Robloxa?
Nie wiem, włącza mu się.
<laughs>
Zainstalować musiał najpierw.
A, W, D, P.
Zaktualizować.
Tam mam jechać do tego zielonego.
Tak.
Tam na górę?
Tylko tam uwaga, bo tam trzeba... No tak, tak.
No tu jakieś schody są czy coś?
Strażnik Teksasu.
No taki wjazd.
A jak strażnik Teksasu tam będzie?
To go obijemy łatwo, no.
No to stanie w czambu.
<laughs> Bo Seba, my, my ten, my wychodzimy drugim wyjściem, tego co się nikt nie spodziewał, on tam był.
Frajer głupi.
Tu chyba nie.
No.
Oj.
Ale ekipa. Tutaj, tutaj, tutaj dawaj, dawaj. No lej. A W D P.
H W D P. Jak mam tam wjechać?
No musisz.
No przez polną.
Przez pole trzeba?
No. Co ty myślisz?
Co tu się stało?
Polskie drogi.
<laughs>
Coś się...
To nie przejedziemy.
Przejdziemy, przejdziemy w prawo.
Musi znaleźć drogę jakąś. Czyli kiedy w G T A gramy.
Nie, cymbału idą.
E, co ten za gnój?
No nie, bo oni...
Do torów nas zepchnął, frajer głupi.
Dobra, nie, oni obrabują, to jest przed nami.
Nowe auto musimy znaleźć.
Lecimy do góry.
Mam auto.
Ja na kierowcy.
<laughs>
Ja już trzeźwy nie jestem.
Ty będziesz fighterem, Seba.
Łatwo ich musisz obić, jak będą.
A ma amunicja ta broń?
Nie wiem, chyba nie.
Nieskończoność ma.
A, to strzelamy.
Helikopter. On już ktoś tu zrobił napad, bo alarm jest.
Lecisz, lecisz, lecisz.
No frajery głupie, zabiję ich.
Jedziesz. Spokojnie. I po drabinie, po drabinie, po drabinie, po bokach.
Jakiej drabinie?
Po bokach.
A tu.
Jest, jest, jest!
E, policjant!
Strzelaj, strzelaj! Zabrał mnie. Do kicia.
Co ja mam tu robić?
No nie, Seba, ja chciałem cię uratować. Musisz zabrać takie rzeczy różne ważne.
Jestem. Zamknęli mnie.
Kurde, Seba, ja cię uwolnić chciałem, a coś...
H, W, D, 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 P.
Ja nie mogę wziąć tych pieniędzy.
Jestem wolny. Mój czas dobiegł końca.
Musisz brać te kilogramy na plery.
Aha. Nie mogę mieć żadnego worku na plery.
No, E musisz przytrzymać.
No ale nie wyświetla się nic.
No bo jak są nagrody jakieś.
Jakie nagrody?
No nie wiem, maska jakaś, czy szkielet, czy coś takiego.
O co ci chodzi, chłopcze?
Chłopie. Którędy mogę uciec?
No
Jeszcze?
Nie wiem. Jak mam to wziąć na plecy?
Tylko ściekami można?
No nie, to się nie da tego.
Pidi! Pomóż mi.
No kurde, chyba wszystko za zabrali dla siebie.
Umarłem.
Aj.
Ale czemu?
Bo na lasery nadepnąłeś.
A teraz dalej pójdę.
Dobra, ale co, do bazy kryminalów.
Szofera potrzebuję.
Hm.
Czekaj, czekaj, do bazy kryminalów
Jedziemy po sobie? Gdzie jest więzienie?
Dobra, ja już mam auto.
A, no to nie tak nie jedziemy.
Dokąd mam jechać?
No do tej bazy, do tego wulkanu.
A ja nie wiem, gdzie to jest.
do, najpierw do broni.
Zgubiłem się trochę.
Do pączkarni jedź. Tam tunel w lewo powinien być.
Do diamenta jadę. A nie mogę.
Jadę, jadę, ja jadę do pączkarni.
A tunelem muszę.
Co ja mam w Speedy w tej pączkarni zrobić?
No właśnie. No obrabować, naciskasz E i hajs dostajesz za to.
A ja chcę pieniędzy. Nie, nie chcę pieniędzy, ja chcę broń.
Ja pączka chcę sobie zjeść.
A to broń to musisz do gun store'u, tam gdzieś powinien być obok.
Gdzie to?
Można pączka zjeść?
Jak z tunelem jak wyjeżdżasz w więzieniu, to od razu na lewo pierwszy budynek.
Gdzie to jest Speedy?
Tarczę ma taką jakby.
Tarczę.
No tarczę do strzelania, czekaj. Podlecę nad to.
Jestem przy pączkach.
Ja jestem przy tym... A jestem Seba obok ciebie, dobra.
Ja chcę pączka.
Jestem przy tym ze broniami.
To wlatujecie tam i kupujecie sobie broń bierze.
Właśnie, właśnie tam wchodzę. A tu drogo jest.
Ile mam pieniędzy, idę to sprawdzić?
No niestety inflacja to sprawa.
A jak kupię raz, to będę miał cały czas?
dwieście mam tylko.
Tak.
A to nic nie kupisz, ale pistolet możesz tu wziąć.
A w dupie to mam.
Ej, chodźcie, ja nad wami jestem.
O! Patrz to, Seba!
Co, patrz, patrz.
Seba, pa!
Co, czekaj, patrz, patrz na isk.
Co?
Lecimy!
Skąd ty to masz?
O, jestem w helikopterze.
No, wskakuj.
Ja też chcę.
Kapi. No to musisz w tym wejść.
Nie, złap się.
Nie działa.
Złap się, złap się.
Popsuło się coś.
Teraz, bo pod auto podczepiłem.
E, spadam! O, jednak nie.
Czekaj, jeszcze jedno weźmie.
Panie pilocie, jest dziura w samolocie.
<laughs> Musimy coś...
Dobra, lecimy do bazy.
Auto przyczepił na złą.
Musimy, musimy coś obrabować, Seba, um, Speedy.
Dobra, dobra, ja najpierw mam hajs z tego.
Ja, ja nie mam pieniędzy w ogóle.